Strona internetowa jest dokumentem tekstowym, w którym za pomocą specjalnego języka znaczników opisano jej wygląd i poszczególne elementy. Zawartość każdej strony www umieszczamy między znacznikami otwierającym i zamykającym HTML. Zwróć uwagę, że nazwa znacznika wewnątrz ostrych nawiasów jest taka sama. Jedyna różnica polega na tym, że w znaczniku zamykającym dodajemy znak slash. W strukturze strony wyróżniamy dwie podstawowe części: head i body. W części head, między znacznikami otwierającym i zamykającym, zapisujemy informacje dla przeglądarek internetowych, takie jak tytuł strony czy słowa kluczowe dla wyszukiwarek. Część body między znacznikami otwierającym i zamykającym określa zawartość strony, czyli wszystko to, co użytkownik widzi w przeglądarce internetowej. Pisanie kodu strony www można rozpocząć od zapisania podstawowej struktury strony, którą potem uzupełniamy. Dobrym zwyczajem jest zapisywanie od razu znacznika otwierającego i zamykającego, a następnie dodawanie kolejnych pomiędzy nimi. Warto w pierwszej linii umieścić informację o tym, że wyświetlany przez przeglądarkę dokument to plik HTML oraz dodać do znacznika HTML atrybut lang z wartością PL. Informuje on, że strona jest w języku polskim. W części head można też dodać za pomocą znacznika meta informację o kodowaniu znaków. Mamy gotową podstawową strukturę strony, którą możemy uzupełnić dowolną treścią.